Hej, cześć i czołem, drogi widzu. Niedawno postanowiłem kompletnie przebudować moją dioramę kolejową i na jej miejsce postawić coś innego, coś kreatywniejszego, tym razem, jak widzicie, coś miejskiego. Krążą plotki, że z tą makietą przygotowuję w końcu jakąś animację po namowach kilku osób, ale tego dowiecie się wkrótce. Teraz zapraszam Was na prezentację tej makiety oraz zapraszam Was na moje pozostałe media społecznościowe, czyli na TikToka, Facebooka oraz Instagrama. A więc jak widzicie, jest to diorama miejska i przedstawia ona jakieś francuskie miasteczko na krótko po wkroczeniu Niemców w czasie walk o Francję w maju i czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Tyle zarysu historycznego, skupmy się teraz na samej makiecie. A więc od frontu przede wszystkim widzimy dwóch żołnierzy, jednego sanitariusza oraz jednego żołnierza przebranego w mundur roboczy. Obok widzimy barykadę z worków z piaskiem oraz jednego żołnierza Wehrmachtu, który wraz ze swoim karabinem maszeruje sobie przez tą uliczkę. Tutaj dalej widzimy jakiś lej, być może po bombie, może jakieś wgłębienie, które zostało tutaj zrobione z innego powodu, kto wie. Pomiędzy tymi dwiema kamienicami jest krótka ścieżka, w której znajdziemy kran, jakąś beczkę, kosz na śmieci oraz kolejnego żołnierza Wehrmachtu, który z jakiegoś powodu się tamtędy przechadza. Natomiast cała magia kryje się wewnątrz tych budynków, ponieważ kiedy zajrzymy do tej niższej kamienicy, to ujrzymy tam kilka pomieszczeń. Pierwszym pomieszczeniem jest sypialnia, która znajduje się tutaj i jest tam mój autorski projekt łóżka, jakiejś szafki nocnej oraz jakaś beczka. Na strychu, na poddaszu znajduje się natomiast jakiś, jakieś składowisko, taki typowy strych, gdzie jest nawalone po prostu wszelkiego rodzaju skrzyń. Kto wie, może zadomowili się tam już Niemcy ze swoim sprzętem. Natomiast po środku, w korytarzu, widzimy stolik oraz dwóch żołnierzy Wehrmachtu. Jeden pije sobie prawdopodobnie jakiś trunek, a drugi po prostu przechadza się po budynku. Jak widzicie na całej tej makiecie, na ulicy oraz wewnątrz, starałem się zadbać o to, aby było widać znaki czasu oraz delikatne zniszczenia wojenne, ponieważ wszędzie są gdzieś jakieś wykruszone skały, wykruszone fragmenty budynków. Jak widzicie, parkiet jest delikatnie dziurawy oraz ulica też ma na sobie trochę wyboi. Właśnie takie rzeczy nadają klimatu takim makietom i bardzo się cieszę, że udało mi się to bardzo ładnie odwzorować. Największy problem miałem ze zbudowaniem dachów, ponieważ brakowało mi trochę klocków, przez co ten dach wyszedł naprawdę ładnie, ale tutaj nie mogłem użyć koloru ceglanego bądź grafitowego, bo zwyczajnie zabrakło mi klocków i musiałem użyć tego niezbyt ładnego brązowego. W mojej opinii za bardzo nie pasuje do charakteru tej kamienicy, no ale niestety nic innego mi nie pozostało. Przechodząc do wnętrza większego budynku, Na dole znajdziemy biuro i jakiegoś urzędasa, który tamtędy się przechadza. Jak widzicie, trochę nieprzyjemnie, ponieważ tutaj znajduje się dziura w tym budynku, więc <laughs> trochę kiepskie to biuro. Ale wewnątrz już, poza biurkiem, znajdują się skrzynie z niemiecką bronią, a na pięterku jest wspomniany wcześniej Feldlazaret. Szpital polowy, czyli motyw przewodni tej makiety, gdzie widzimy dwóch rannych żołnierzy oraz lekarzy, którzy się nimi opiekują. Jak widzicie, budynek wcale nie ma zbyt dużego wnętrza, a jednak uważam, że udało mi się całkiem fajnie zagospodarować tą przestrzeń. I z tego miejsca chciałbym też podziękować moim widzom, którzy niedawno podesłali mi pierwsze w moim życiu fanarty, co jest bardzo, bardzo miłe i z tego powodu chciałbym Wam podziękować na filmie. Jeden z tych fanartów został wykonany przez Daniela z kanału Daniet COBI, zapraszam do niego, a drugi przez Damixa. Bardzo mi miło i bardzo Wam dziękuję, chłopaki. A jeżeli Wy też chcecie podesłać mi jakiegoś fanarta, to możecie to zrobić wysyłając go albo na mojego Messengera, którego znajdziecie na moim Facebooku, albo na mojego maila, do którego odnośnik znajdziecie w informacjach o moim kanale. Was natomiast, widzowie, chciałbym zapytać, co sądzicie o tej makiecie, bo według mnie to jest bardzo, bardzo dobra budowla, fajna, tematyczna i naprawdę mi się podoba, przez co jestem pewien, że bardzo długo będzie stała na mojej półce. Wreszcie udało mi się zbudować coś, co jest naprawdę imponującego i chociaż przypomina trochę miasto. Z tej pracy jestem bardzo, bardzo dumny, a Wy koniecznie wyraźcie swoją opinię w komentarzu. Natomiast teraz bardzo dziękuję Wam za uwagę i zachęcam do obejrzenia pozostałych filmów na moim kanale i widzimy się w następnych filmach. Do zobaczenia, cześć!